Witajcie na kanale Magia i Książki. Ja jestem Gosia i zapraszam dzisiaj na Geek Gear Special Edytion. Jestem strasznie podekscytowana, że jest w końcu jakieś pudełko, że możemy zobaczyć, co jest w środku, więc od razu po prostu zabieramy się za otwieranie. Jest dużo fajnych rzeczy, pewnie, tak myślę. <laughs> No na początku są koszulki. Pierwsza koszulka. Sherbet Lemons. <laughs> Bewitching Burst of Citrus. Czyli generalnie ulubione cukierki Dumbledora. Taka w sumie prosta koszulka, po prostu z słoikiem i cukierkami. Hmm, powiedzmy, że może być. Nie jest to jakiś mój ulubiony wzór, ale nieważne. Bywa i tak. Mamy też drugą koszulkę, białą tym razem, z długimi rękawami. Uhu! Super. To mi się podoba. Jest nasz e, pajączek <laughs> na e, rolkach, e, czyli to, co Ron sobie wyobraził e, przed e, baginem. Baginem? Chyba tak, przed szafą z baginami. Także fajnie, fajnie to wygląda. Szkoda tylko, że jest biała, bo mimo wszystko e, koszulki białe to nie jest mój świat. Zresztą mój mąż chyba raczej też woli ciemniejsze, a te koszulki są dla niego jak zawsze, także no zobaczymy, co powie, czy będzie chciało je nosić. No jak na razie koszulki to nie jest do końca mój świat, chociaż bardzo podoba mi się wzór z pająkiem. Fajnie wygląda, także myślę, że, że gdyby była to czarna koszulka z białym pająkiem albo jakaś kolorowa z czarnym, byłoby ciekawiej. Wzór jest fajny, aczkolwiek no ten biały kolor to jest takie coś, co średnio mi pasuje, no ale nieważne. Przejdźmy dalej, bo mamy tutaj kilka pudełeczek. Mamy przepiękne pudełko z smokiem. Piękny obrazek, naprawdę świetny. Zobaczmy, co jest w środku.
Oj. Ułamało mi się kawałek skrzydła. Jest to smok pilnujący e, złotych jaj. Tutaj widzicie, mi się ułamało kawałeczek, nawet gdzieś mi poleciało. Później będę szukać. Um, pomysł bardzo fajny, natomiast e, wykonanie no takie sobie w sumie, powiedziałabym. Um, fajnie, że te jaja są e, mocno widoczne na tle tego smoka. Natomiast e, fajnie by było, jakby ten smok był na przykład pomalowany. E, Dużo ładniej by to wyglądało, bo generalnie fajnie, że jest smok, bardzo mi się to podoba. Tak naprawdę z tych dwóch rzeczy to pudełko zdecydowanie podoba mi się bardziej, bo jest naprawdę przepięknie um, zilustrowane. Z tyłu tego smoka, nie wiem czy to widać, ale są, no ostrość, o, są czaszki. O, tak lepiej widać. Także w ogóle sam smok tutaj na tym pudełku, są też złote jaja, jest fajnie, fajnie zilustrowany. Natomiast ten tutaj fajny pomysł, podoba mi się generalnie to, że jest smok, że są te złote jaja. Natomiast no fajnie by było, jakby był to pomalowany smok, ale mamy co mamy. Mamy kolejne pudełeczko z takim wzorem ręki, są też eliksiry, więc może to jest jakiś eliksir zapakowany. Zaraz zobaczymy. Nie! <laughs> Ciekawe, ciekawe. <clears throat> Dwa takie same kociołki. W sumie, tak jak patrzę na środek, to wygląda, że to mogą być świeczniki na tea lighty. Hm? Fajne, podoba mi się to. Mimo że tak naprawdę jest bardzo proste, bo są to po prostu dwa czarne kociołki, to pomysł jest fajny, jeżeli e, wsadzić do środka świeczki. E, jeżeli będzie mm, spis tego, co mamy w środku, to prawdopodobnie napiszą tam, o co w tym chodzi, ale, ale podoba mi się sam fakt, że są to kociołki i tak naprawdę można je wykorzystać praktycznie. Także to, to, to mi się podoba. Mamy oczywiście różdżkę, ale to zaraz. Mamy wielką przypinkę. Ogromną. Poczekajcie, wyjmę ją z folii. Ehm, I muszę powiedzieć, że jest czadowa, bardzo mi się podoba. Welcome to Slug Club. <laughs> Ślimakowy klub. Bardzo fajna jest ta przypinka. Bardzo mi się podoba. Jest śmieszna przede wszystkim. Eee, ślimak z czapką. Także naprawdę super. Podoba mi się. Eee, coraz bardziej podobają mi się przypinki, coraz bardziej się cieszę, kiedy one przychodzą. E, także już zaczyna mi się robić ciekawa kolekcja tych przypinek. Mm, także, także fajna, bardzo fajna. E, dajcie znać, czy Wam się też podoba, tak jak mi, <laughs> bo jest naprawdę śmieszna. Super. E, mamy pewnie obrazek. I na moje nieszczęście oczywiście nie ma, e, co jest w środku. Także nie dowiemy się, jakie było przeznaczenie tych e, kociołków, bo niestety moja paczka nie posiada mm, spisu tego, co jest w środku. Będę musiała po prostu poszukać na jakimś innym kanale, jakie zadanie mają te kociołki. Mamy zdrapkę. Zaraz się przekonamy, że prawdopodobnie nic nie wygrałam, tak jak zawsze. Chyba jednak wygrałam. Pierwszy raz. Zaraz zobaczymy. Tak, wygrałam dziesięć, dziesięć procent zniżki na następną. Pierwszy raz, od kiedy mam te pudełka, coś wygrałam. Także fajnie, cieszę się. A, także... <laughs> Dobra, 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 dobra. A już myślałam, że nic nie będzie. No ale dobra, mamy obrazek. Mamy obrazek. Zobaczymy, co mamy na tym obrazku. Mam nadzieję, że będzie fajny, bo może bym powiesiła coś fajnego na ścianie. Przepraszam za szelesty. Uuu, to jest fajne, to mi się podoba. A mianowicie Hogwart. Hogwart. Przecudownie. Fantastyczny obrazek, bardzo mi się podoba. Ja mam obrazek Hogwartu. Nie, nie zobaczycie, ale tam, tam na regale mam taki całkiem spory obrazek, ale super. Ten sobie po prostu w pracy powieszę, bo jest naprawdę świetny. Bardzo mi się podoba. Zresztą Jak mnie oglądacie, wiecie, że ja generalnie za tymi obrazkami nie przepadam, bo one nigdy nie są na tyle interesujące mnie, żebym chciała mieć po prostu je gdzieś powieszone. Natomiast tym razem nie dość, że przyszedł cały, co się rzadko <laughs> zdarza, to jeszcze jest przepiękny, naprawdę. Hogwart zawsze, zawsze jest w moim sercu i zawsze gdzieś tam będę chciała go powiesić, także super, na pewno go sobie powieszę w pracy. No i została nam różdżka. Prudence Wand, tak się nazywa. O, coś w tym rodzaju. I mamy tak. Mahoń jako jest drewno, a w środku jest mamut. Ok. Zobaczmy <clears throat> różdżkę. Rzeczywiście jest mamut. <laughs> Zobaczcie. Mamy mamuta. Po prostu mamy mamuta z perłą na samej górze. Coś w tym rodzaju. Bardzo podoba mi się to, jak jest tutaj wykręcone to drewno. Bardzo fajnie to wygląda. To tutaj drzewo jakby takie jest bardzo fajnie wykręcone. Podoba mi się ta różdżka. Jest ciekawa, jest inna przede wszystkim. E, także no, powiedziałabym, że jest nawet interesująca. Także spoko. Zresztą w Geek Gear zazwyczaj ich różdżki są bardzo fajne, bardzo mi się podobają, więc no nie jest to dla mnie jakieś mega zaskoczenie, że, e, że ta różdżka jest ciekawa i fajna. Może nie jest to różdżka takiego, wiecie, mm, pierwszego jakby rzutu, w sensie takim, że mm, jakbym ją gdzieś zobaczyła w sklepie, to tak muszę ją mieć, e, ale fajnie mieć coś po prostu innego, coś takiego dziwnego trochę, no bo jest to trochę dziwna różdżka, mamut, hmm. Dlaczego mamut? Ale tak czy siak bardzo mi się podoba, podoba mi się przede wszystkim te tutaj zakończenie, no i perła, czyli ja. <laughs> No, także, także tak wygląda nasza różdżka. W sumie nie wiem, teraz tak, mamy dwie koszulki, różdżkę, e, przypinkę, smoka e, i kociołki. Sześć, a i obrazek, siedem. No to wydaje mi się, że chyba powinno być wszystko, bo to jest tak mniej więcej w tych samych ilościach są e, te rzeczy w tych pudełkach. Więc tak, mm, co mi się najbardziej z tego wszystkiego podoba? No to obrazek. To jest chyba pierwsza rzecz, I pierwszy raz generalnie obrazek mi się bardzo podoba. Chociaż nie, no były plakaty, które mi się bardzo podobały. Ale tak, obrazek to jest super. Coś, co na pewno zawiśnie u mnie. E, Drugą rzecz, która mi się podoba, na pewno będzie różdżka. Dlatego, że jest ciekawa, jest inna e, i, i na pewno będzie na mojej półce. E, Na pewno to, co mi się nie podoba, to chyba koszulki. Też chyba pierwszy raz może? Najbardziej chyba to, to, to nie przemawia do mnie. Czy wiecie co, to nawet nie chodzi o to, że, że to są cukierki cytrynowe, tak? Tylko że generalnie ten wzór jakoś tak do mnie nie przemawia. Um, no bo smok, pomimo tego, że no nie do końca wygląda tak, jak ja bym chciała, bo wolałabym, żeby był pomalowany, to nie jest to najgorszy jakiś tam gadżet, dlatego że sobie go postawię na mojej półce obok innego smoka i, i będzie to spoko wyglądało. No, a te kociołki, no to tak jak mówię, ja sobie je wykorzystam prawdopodobnie jako świeczniki, bo, bo tak mi się wydaje, że, że do tego to służy. No, ale dajcie znać, co o tym myślicie. No i dajcie mi znać, która z tych rzeczy Wam się podobała, która nie podobała, czy generalnie warto było yy, kupić to pudełko. Jestem ciekawa, napiszcie mi oczywiście w komentarzach, co o tym myślicie. A teraz bardzo dziękuję Wam za uwagę, za to, że tutaj jesteście, że przebywacie, że komentujecie. Zapraszam do subskrypcji kanału, klikania w dzwoneczek, by być na bieżąco, lajkowania oczywiście. I do zobaczenia w kolejnym filmie, także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!